Zapraszamy do udziału w wyjątkowych wirtualnych targach. Nie musisz do nas przyjeżdżać, wszystko załatwisz wygodnie siedząc w domu. Choć nasze targi odbywają się w wirtualnej rzeczywistości, poczujesz się zupełnie, jakbyś tam był. Kliknij w wejście i po prostu zwiedzaj. Widzisz, to nic trudnego. Na hali zobaczysz między innymi recepcję, na której dowiesz się więcej o trwających targach, zapoznasz się z terminarzem spotkań i lepiej poznasz organizatora. Pewnie najbardziej będą Cię interesować oferty. Te poznasz na stanowiskach poszczególnych wystawców. Stoiska obejrzysz zarówno z poziomu mapy, klikając w logo lub alfabetycznie przygotowane menu z lewej strony hali. Możesz teraz zapoznać się z firmą, jej ofertami, produktami, pobrać interesujące Cię materiały do osobistej teczki oraz obejrzeć filmy.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Jesteś zainteresowany konkretną ofertą? Chcesz wiedzieć więcej? Zadaj pytanie wystawcy na czacie. Rozwijane okienko rozmowy z wystawcą znajdziesz zawsze na dole stoiska. Oprócz rozmowy na żywo, na czacie możesz przesyłać także pliki. Przesłanie C V bezpośrednio do rekrutera nigdy nie było tak proste. To jednak nie wszystko. Czekają na Ciebie także ciekawe webinaria i szkolenia, a eksperci z różnych dziedzin udzielą Tobie indywidualnych porad. Wszystko, co musisz zrobić, to sprawdzić grafik targów w specjalnej zakładce i o odpowiedniej godzinie kliknąć przycisk Weź udział. To wszystko, co musisz wiedzieć. Pozostaje spotkać się i porozmawiać. Czekamy właśnie na Ciebie.
Audio Jungle.